roku, zaraz po nastąpieniu okupacji niemieckiej, można było usłyszeć od niektórych Ukraińców, tych, którzy byli związani z nacjonalistycznymi formacjami, już można było usłyszeć takie hasło. Śmierć Polakom, chwała Ukrainie. Więc jeśli taką, prawda, <laughs> takie hasła się szerzy, to skutki oczywiście niekoniecznie muszą wystąpić natychmiast, ale jak doświadczenie wykazało, wystąpiły trochę później. I ta fotografia pokazuje, że w tej społeczności, w której myśmy żyli, no, wydawało się na płaszczyźnie międzysąsiedzkiej, harmonijnie, bo przecież jeśli mieszkańcy takiej wioski polsko-ukraińskiej przed wojną wspólnie się sfotografowali, prawda? No to znaczy, że były między nimi jakieś tam więzi. Nikt ich do takiej fotografii nie zmuszał, tym bardziej, że w ogóle fotografowanie na wsiach <laughs> nie było na porządku dziennym. To raczej rzadko dochodziło do tego, że ktoś miał aparat fotograficzny albo że przyjechał wędrowny fotograf, bo tak najczęściej było, że jeździł po wsiach i fotografował. Więc oni się sfotografowali i teraz tak. Potem, kilka lat później, trzeci w najwyższym rzędzie, trzeci osobnik od lewej, to jest późniejszy morderca i drugi od prawej w tym samym rzędzie również morderca. Czy pozostali byli mordercami, to nie wiemy, bo akurat rodzinie udało się zidentyfikować tych dwóch osobników. Natomiast ofiara tych dwóch panów, to jest ta dziewczyna w białym szaliku, która jest na dole fotografii w pozycji półleżącej. A więc kilka lat wcześniej mogli pozować do wspólnej fotografii, a potem się okazało, że ci sąsiedzi, bliscy sąsiedzi, prawda, stają się mordercami. I teraz właśnie ci sprawcy. Ci sprawcy to byli nasi sąsiedzi, bliżsi, dalsi, ale albo bardzo dalecy, bo przybywający z innych rejonów. I byli to członkowie Organizacji Ukraińskich Nacjonalistów, o których już wspominałam, Ukraińskiej Powstańczej Armii i wiejskie bojówki nacjonalistyczne. Te wiejskie bojówki, oni się nazywali samoobronnymi kuszczowymi widłami, to jest taka nazwa ukraińska, a to byli po prostu chłopi, którzy na co dzień uprawiali ziemię i zajmowali się gospodarstwem wiejskim czy domowym, a na, prawda, polecenie struktur nacjonalistycznych po prostu szli i mordowali. No i jeszcze były inne grupy, które się włączały do zbrodni, ale to już były no, na dalszym jak gdyby planie. Głównymi sprawcami to byli właśnie ci OUN-owcy, upowcy i te wiejskie bojówki. I taki właśnie sąsiad, który był uczestnikiem zbrodni, został namalowany przez nauczyciela jednej z polskich wsi na Wołyniu, nauczyciela z Huty Stepańskiej, który był zresztą jednym z przywódców miejscowej samoobrony. I ten nauczyciel zapamiętał, jak ci sprawcy zbrodni wyglądali i tutaj namalował, czy narysował, raczej narysował takiego właśnie podpalacza. Jedni mordują, drudzy idą i podpalają domostwa i zabudowania gospodarcze. W lewej ręce trzyma siekierę, bo większość z nich to nie tylko podpalała, ale również mordowała i to mordowała niestety tymi gospodarskimi narzędziami, takimi jak siekiery, młoty, topory, widły, kosy ustawione na sztorc, a nawet specjalnie w kuźniach robione długie bardzo noże, którymi wielekroć kłuto ofiary aż do uśmiercenia. I ofiarami byli wszyscy Polacy bez względu na wiek i płeć, a więc od niemowlęcia po sędziwych starców, nawet mamy odnotowane ofiary 102 lata, 104 lata, 105 lat, a więc takie, prawda, Osoby, które już nie mogłyby zagrażać Ukrainie, w imię powstania której odbywały się te mordy. Bo celem tych mordów miało być utworzenie państwa ukraińskiego bez Polaków na pierwszym miejscu, ale też i bez innych narodowości, państwa ukraińskiego, które miało być tylko dla Ukraińców. Ukraina dla Ukraińców to było naczelne hasło, którym karmiono, propaganda nacjonalistyczna karmiła Ukraińców i pod tym właśnie hasłem wciągano ich do zbrodni, która gdyby nie ta propaganda, gdyby nie ta agitacja, a nawet i przymuszanie, prawdopodobnie by w ogóle nie wchodziła na ścieżkę zbrodni.